Cześć moi drodzy, zapraszam na dzisiejszego vloga. Pokażę Wam iluminację świetlną na Starówce, na Starym Mieście u nas w Lublinie. I zobaczycie, jak to wygląda. Jest tutaj ciemno, więc obraz może być troszkę taki zaszumiony, ale mam nadzieję, że będzie dobrze się oglądało. Cześć moi drodzy, witam Was spod Zamku Lubelskiego. Już jesteśmy na górze tutaj. Będziemy kierować się w stronę dalej Starówki, nie? Zobaczymy, co tam będzie. Zaraz się widzimy z powrotem. Ale chcę Wam pokazać, jak wygląda oświetlenie na Starym Mieście. No a przy okazji jakiegoś tam... A przy okazji, moi drodzy, to będzie pierwszy z vlogów grudniowych, których będzie więcej, prawdopodobnie kilka sztuk wrzucę, żebyście wiedzieli, co się u mnie dzieje. Tam prywatne sprawy i takie zawodowe Wam pokazuję, więc spoko. Na razie zbliżamy się do Bramy Grodzkiej. Idziemy sobie mostkiem. Przejdziemy, żeby nie zahaczyć o kogoś. Jak widzicie, tu już jest oświetlone. Przynajmniej w telefonie tak pokazuje, że jest ładnie oświetlone. Od lamp. One dają taki kolor. A mocno świeci. Ale jak widzicie, w samej bramie są już jakieś dekoracje. Więc powoli, powoli będziemy się do tej bramy zbliżać. No, podobno cała starówka jest ochoinkowana. Zobaczymy, jak to wygląda. No maczcie, moi drodzy. Dochodzimy do Bramy Grodzkiej. I jak widzicie, Brama Grodzka oświetlona ładnie świątecznymi różnymi światełkami. No idziemy dalej. Wiadomo, o tej porze będzie ruchu trochę, ale miejmy nadzieję, że nie aż dużo. Przynajmniej nie jest całkiem ciemno. Wiecie, inaczej to za dnia wygląda, inaczej wieczorem.
Jest trochę chłodnawo, gdzieś tam mniej więcej w granicy 5 stopni na plusie, ale damy radę. Jeszcze widzę, że nie wszystkie kamienice zostały odremontowane. Tutaj macie kamienicę odremontowaną, a obok jest nieodremontowana. Tutaj przy restauracji drzewka świąteczne, pub, sala koncertowa. Idziemy dalej. No już widzę, nie wiem czy widzicie, jesteśmy na placu po farze. I tutaj aniołki widzę są. Jak ktoś Last Christmas puścił, trzeba będzie wyciąć potem. Zobaczcie. Pierwsze iluminacje. Aniołki. I nie tylko. To jest jakaś osoba. Coś robiąca, coś pisząca. Fajne. Tak widzę, dalej jeszcze stanę, żeby widzieć. Tu macie jednego aniołka grającego na trąbce z aureolką. Tam jest... Tu jest drugi aniołek. Proszę bardzo. A za nami słynna kamienica Palikota. Tam za aniołkami. Cofniemy się kawałek, żeby ująć oba. Może się uda. Widzicie? Oba aniołki grają sobie. Jeszcze kawałek. O! Oba aniołki grające na trąbkach. Tak, idziemy dalej. Idziemy tutaj na ulicy pozaczepiane łańcuchy świecące. Jak widać. Oczywiście postać tego gościa na linie też jest ładnie oświetlona, jak widać. No idziemy dalej. A, jasno całkiem, prawie jak w dzień. Coś tu gra, pawy działają. To fajnie. Dawno nie byłem na mieście.
O, i dochodzimy tutaj przed ratuszem, znaczy przed ratuszem, przed Pałacem Ślubów, nie? To jest właśnie ta w tym roku ustawiona karuzela tu jest. Jak widzicie, myślałem, że więcej trochę świateł będzie, ale nieźle. Tu mamy choinki, pączki, smażalnia. Ale idziemy sobie tam. Na... O kurde, raz tam pójdziemy. Idziemy sobie do... <laughs> Idziemy sobie. Jak widzicie. Karuzela w tym roku tutaj stoi. W tamtym roku była na Placu Litewskim. Fajna atrakcja dla dzieci. Jutro podobno mają być tu jeszcze jakieś występy. Jakieś inne rzeczy mają być. No ale jutro mnie nie będzie, jutro sobota jest. Ale mój młody to by pewnie chętnie by się przejechał na takim koniku. Jeszcze podejdziemy sobie tam. A zobaczycie, jak wygląda dalej do Bramy Krakowskiej. Może podejdziemy do Bramy Krakowskiej i zobaczymy, czy ona też nie jest oświetlona z drugiej strony, a widzę, że chyba jest. Oczywiście ktoś gra w bramie. Że jak widzicie, Brama Krakowska i oświetlenie, nie? Tak, to jest ładne. To jest ładne, nie? Na niebiesko podświetlona. Jest godzina 17. Według tego 17 coś, ale chyba nie jest przestawiony zegarek. O, Michael Jackson leci. No. Dobrze idzie gościowi. Dobrze idzie. No widzicie, brama. Z muzyką, nie? Z muzyką, nie? Tutaj na zewnątrz bramy krakowskiej. Jesteśmy przed. Jak widzicie.
Brama też oświetlona. Tu mamy przed ratuszem dużą choinkę. Tam mamy taki kiosk. W ogóle to całe krakowskie przedmieście widać oświetlone, nie? Ale chciałem jeszcze was zabrać tam na starówkę, żeby pokazać jeszcze parę innych rzeczy, nie? Więc dobra, wracamy, słuchamy Michaela i wracamy, nie? Zobaczycie sobie. Idziemy. Z tej strony też widać wszystko. Jest akustyka w bramie, nie? Zarobista akustyka w bramie jest. To nie powiem. Idziemy sobie tam. A kawałek jest fajny, nawet mi się podoba. Jak widzicie, chodzą ludzie, gadają. A my nagrywamy. Mijamy restaurację. Inne rzeczy. Jeżeli będzie słaba jakość audio, to przepraszam z góry, bo nie zdążyłem podładować jeszcze mikrofonów. Więc bywa. Tu mamy z powrotem karuzelę, ale pójdźmy w boczną uliczkę. Przejdziemy się nią, pokażę wam takie czerwone kule. No widzicie? Ładnie. Fajna sprawa. No, że trochę jest oświetlenia, nie? No, większość na przykład lokali sobie sama oświetla te choinki, wystawiają jakieś inne pierdóły. Zobaczcie. Tu mamy. Idziemy, kierujemy się dalej. Restauracja Armenia. Też oczywiście choinki, choinki. No bo mamy święta niedługo, nie? Kuchnia kaukaska. Stara winiarnia. O, tu mamy. Zobaczcie. To jest ta wieża. Tam jest ten taras widokowy. Kiedyś na nią pójdziemy. A to jest jakieś 80 metrów. No nie jest wysoko, nie jest, no coś koło tego, co w Gdańsku było, nie? Tam trochę wyżej ewentualnie. Zdaje mi się. Ale fajny widok jest stąd. Wieża Trynitarska i brama Trynitarska. Tutaj Kamienice, część odnowiona, część nie. Ale tutaj jest fajna sprawa. Jakieś baloniki, chmurte gwiazdki, jak widzicie, nie? Urząd Miasta jest, o, to nawet nie wiedziałem. Wydział Kultury, fotografa, pub u fotografa, nawet nie wiedziałem. Widzicie, tak rzadko chodzę na miasto, że teraz w tym domu mieszkała Franciszka Arnsztajowa. No, przy okazji zobaczymy, nie? Poetka. Mieszkała, ale sobie już nie mieszka. Idziemy w kierunku katedry. Znaczy dokładniej bocznego jej wejścia, dom Złotnika. Muzeum Literackie Czechowicza. Muzeum Narodowe. No. Bo jak nie wiecie, to Czechowicz pochodził z Lublina i tu zginął. Oczywiście, nie? Zobaczcie. Przejścia wąskie między. A tu mamy wejście boczne do naszej archikatedry lubelskiej. Kiedyś wam pokażę, w ciągu dnia przyjdę. No może w wakacje nagram. Zobaczycie sobie, jak w środku wygląda. Naprawdę świetny, piękny kościół. To jest to. I z tej strony jeszcze te baloniki i gwiazdki. Także tak to wygląda, moi drodzy. I idziemy w stronę powoli z powrotem w stronę zamku. Escape room to chyba był. Tu mamy trochę kamienic nieodnowionych, jak widać. Także jest po prostu część zaniedbana, część zrobiona. No ale wiadomo. A, koziołek! Trafiliśmy na kozła. Patrzcie. Nasze lubelskie koziołki. Nasz lubelski koziołek. To jest koziołek Mikołaj. Ha, ha. Dobra, Mikołaja mamy namierzonego, nie? Jak znajdziemy inne, to też zdrowie. Dom Pomocy Społecznej w kamienicy. Urząd Ochrony Zabytków. No widać, że odstawili, nie? I tutaj wychodzimy z powrotem na plac Kufarze i na kamienicę, która kiedyś należała do Palikota. O, to jest ta kamienica. No, kamienica, która należała do Janusza Palikota, ale już nie należy.
Także moi drodzy, tu będziemy kończyć naszą przygodę z naszym miastem. Nie, to jest krótki wypad, ze względu na to, że wiecie, ja też nie mam czasu, żeby dzisiaj dużo łazić, poza tym jest zimno, a jeszcze muszę na zakupy pójść. Także tu mamy plac Kufarze i ruiny kościoła, nie? My sobie będziemy schodzić tędy i udamy się tam w kierunku zamku i tam za zamkiem pójdziemy sobie do tarasów zamkowych. No. Moi drodzy, tak to mniej więcej wygląda. Ja wiadomo, tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Nie jest dużo ludzi tak naprawdę na mieście. Większość jeszcze jest w pracy, kończą pracę, dużo będzie na pewno w galeriach, bo to wiecie, okres przedświąteczny, okres różnych zakupów, wyścigów i tak dalej, więc spoko. Poza tym nie jest najcieplej na dworze, żeby całymi wieczorami spacerować. No teraz jest około, mówię, z 5-4 stopnie może. Sprzęt też widzę powoli zaczynam się rozładowywać, pomimo że cała bateria jest naładowana na telefonie, ale miejmy nadzieję, że to wytrzyma. Mam nadzieję, że to audio tutaj w tym filmie będzie ok. Sprawdzę, jak przyjdę do domu. Oczywiście zapraszam serdecznie na inne filmy. Wkrótce zobaczycie więcej vlogów na tym kanale. Mam nadzieję, że do świąt może jeszcze przynajmniej raz w tygodniu będę wrzucał. Postaram się wrzucić jeszcze vloga, nagrać przed samymi świętami, żebyście widzieli, jak dużo się tutaj dzieje po prostu u nas w mieście. Jak u mnie się trochę dzieje. No i moi drodzy, nie zapomnijcie o zbiórce, bo zbiórka pomoże mi uzbierać na sprzęt, który będzie działał w ekstremalnych warunkach, nawet w śnieżycy. Telefon niestety i gimbal nie pozwolą na to, natomiast tutaj ta kamerka, którą zbieram, pozwoliłaby mi nagrywać w śnieżycy całkowitej, więc link do niej znajdziecie pod filmem. Serdecznie zapraszam i zapraszam na kolejny film już wkrótce. Trzymajcie się, na razie.